Całe wieki tkwiłem pod tamtą górą, a teraz to... Miałem już kostur w rękach. Mogłem zgnieść tego złodzieja, kiedy była okazja.
Mój kochany, nie dramatyzuj, dobrze? Mamy mnóstwo czasu. Ten świat jeszcze padnie ci do stóp.
I to szybciej niż myślisz, ojcze. Pozwól, że zdobędę dla ciebie moc, której tak pragniesz.
W takim razie do dzieła.
Kolejny raz cię nie zawiodę.
Witamy w stacji pogodowej. Jak widzicie, znowu mamy piękny dzień. W naszej stacji pogodowej kontrolujemy pogodę w całym mieście. Dzięki nam każdego dnia za oknem jest pięknie.
<clears throat>
A tak, witam. Chciałbym panu pomóc, ale jestem dość zajęty.
Zaraz to się zmieni. Mieszkańcy miasta! Oto ja, Red Son! Przejąłem kontrolę nad stacją pogodową. To tutaj zdobędę moc natury i przekażę ją ojcu, który odzyska dawną siłę! A mówię wam to bardziej z czystej przyzwoitości. A gdy już skończę, mój ojciec kolejny raz zapanuje nad światem! A wtedy, o proszę, to guzik z błyskawicą!
Co to niby znaczy? O tak! Wcale nie powinniście się teraz cieszyć!